Boże, ale zabalansujesz tak realistycznie, czy dlaczego?
Nie, realistycznie?
Średniowieczne ma być, nie?
Dlatego, że też ma serca robi. Ja to się później połączę.
Na współczesne się mówi, nie?
Ej, to zrobił te kapelusz i marynarkę.
Tak się składało i...
Bo są naszkicowane. Czemu nie? Ale no, jest naszkicowane.
To może zaczniemy od prostego pytania, kim jesteście?
Jesteśmy studentkami edukacji artystycznej trzeciego roku.
To może skąd pochodzicie?
Pochodzimy spoza Głogowa, ale już trzeci rok tutaj mieszkamy.
Czym się w tej chwili zajmujecie?
W tej chwili robimy ozdoby w ramach projektu na korytarz szkoły.
Skąd w ogóle taki pomysł?
Postanowiłyśmy w tym roku pomóc gimnazjalistom właśnie w realizacji takiego projektu, że robimy ozdoby walentynkowe. Pomysł jest stąd, że zainspirowała nas pani magister Ostrowska do tego, żeby tu przyjść, no i poszłyśmy za jej głosem.
Co dokładnie malujecie?
No to takim punktem kulminacyjnym są postacie dwie, Romea i Julii, które zostaną umieszczone na takiej fontannie. Będzie to tak imitować taką balustradę, a wokół będą oczywiście standardowe serduszka i takie amorki. Coś w tym stylu.
Czy wcześniej również składałyście takie wizyty w innych szkołach, pomagając im robić dekoracje na korytarze bądź na różne plakaty?
Nie, to jest nasz pierwszy raz i mam nadzieję, że miło go będziemy wspominać.
Jestem tu, ponieważ pomagam w robieniu prac plastycznych na Dzień Świętego Walentego.
Jesteśmy tu, żeby Dzień Świętego Walentego był obchodzony tak, jak powinien. Chcemy go obejść z godnością i tak, jak powinien być obchodzony.
Jak wam się tu pracuje?
Panuje bardzo dobra atmosfera, dziewczyny są bardzo pomocne i dużo się od nich na pewno nauczymy.
Czym są dla ciebie walentynki?
Walentynki są dla mnie bardzo ważnym dniem, ponieważ obchodzę je od kiedy żyję i nigdy o nich nie zapomnę.